Cześć, hej, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku cudownej dekady wyzwania dziesięcioleci lata siedemdziesiąte. I to, co działo się na scence, działo się naprawdę. Mowa o pożarze. Ten dom naprawdę się palił. I to nie jest moja ingerencja, a to sama gra zadecydowała, że spoli się nam mieszkanie i to w całkiem dużym stopniu. Teraz już to wygląda nie aż tak źle, ponieważ udało mi się wymienić te meble, które się spaliły. Niestety nie udało mi się wymienić e, tego zbieracza do wody. Nie stać nas już, a jak zauważyłam, że to jest zepsute, no to już było za późno, już powymieniałam resztę mebli. E, straciliśmy dużo obrazków niestety, straciliśmy jakieś kwiatki, no popaliło się, popaliło się. E, niestety, po raz kolejny, mimo że mamy ulepszony kominek, mamy osłonę kominka, super. E, czyli nie udaje nam się tak naprawdę ustrzec naszego domostwa przed płomieniami. Mało tego, Dariusz, mimo że sam chyba się nie, on się chyba też palił, wydaje mi się, ma obawę przed ogniem, boi się ognia. Dariusz będzie uciekać i chować się na widok ognia oraz będzie mieć większą tendencję do nieumyślnego wywoływania pożarów. Super, prawda? Boi się ognia, więc będzie podpalał, będzie tutaj naszym piromanem. Mm, co jeszcze? W sumie to nic ciekawego. Jak mogliśmy zobaczyć, mimo że Dariusz uwielbia naturę, on jest miłośnikiem przyrody, on kocha przyrodę, kocha właśnie ym, rośliny, kocha zwierzęta, to mimo wszystko życie na takiej wiosce, w takiej dziurze, chyba mieliśmy atak lisa. W takiej dziurze nie jest dla niego i on najchętniej wyprowadziłby się stąd do jakiejś cywilizacji, tam gdzie ma prąd, tam gdzie ma wodę, że nie musi się martwić, że znowu nie ma ciepłej wody, że właściwie w ogóle nie ma wody, że czy ugotujemy dzisiaj coś ciepłego, czy będziemy znowu jeść tylko warzywa z ogrodu. No cóż począć, począć, prawda? Jednak rodzice kochają takie klimaty. Janice jest niby taka, wiecie, woodstockowiczka, festiwalowiczka, ale jednak chyba amerykańskie, amerykański styl życia gdzieś tam siedzi cały czas w niej i może by się zgodziła na przeprowadzkę, ale Janusz chyba nie za bardzo. Przynajmniej tyle możemy wywnioskować po tej rozmowie, która odbyła się w domu Ratajów w Strangerville. Proszę, posprzątaj kurnik i rozrzuć karmę. I tutaj tak samo posprzątaj, rozrzuć karmę. Nasze kury znowuż będą się gdzieś tutaj e, pałętały po kątach. Nie, to nie jest teraz dobry pomysł już. Już jesteście za starzy. Mm, pałętały po kątach i umierały, bo już tam wyskakują tak, że Alfreda jest seniorką, no i te kurki gdzieś tam będą znowu nam umierać powoli, ze starości na szczęście. Mam nadzieję, że kurki są szczęśliwe. Zawsze uważam, żeby kury były szczęśliwe. Zawsze się staram. Rozrzuć karmę jeszcze. I tutaj też posprzątaj. No ty, Janusz, nic nie robisz, co ja chcę. Janice, możesz już też wstawać, już nie ma co, nie? W ogóle tyle prania mamy wszędzie. Kurna. Wyczyść kibel. Skorzystaj. Jak nasze dzieciaki. Nasze dzieciaki, o, już też mogą powstawać. Ciekawe, gdzie wy macie książki do, do szkoły, bo nie wiem, gdzieś żeście posiali. Jest niedziela, nie mamy w ogóle żadnych planów praktycznie, jakichś większych. Po prostu życie. Życie nie jak w Madrycie, a jak w lesie. <laughs> Więc zobaczymy, co nam dzisiaj dzień przyniesie sam. Być może będą jakieś niespodzianki. Być może nie będzie nic. Dariusz, zaraz też wstajesz i dobrze byłoby, gdybyś też skorzystał z toalety, ale najpierw matka musi zejść. Ale to jak zejdzie, to ty idealnie sobie dojdziesz. Co jeszcze chciałam z wami zrobić? Aha, Kasia. Kasia robiła jeszcze pranie. A jest odrażająco brudne, świetnie. Wyładuj i połóż, musisz zrobić pranie jeszcze raz. To zrobi jakieś jedzonko? E, Janusz. Janusz zrobi jakieś jedzonko, chyba że to jeszcze jest dobre. O, tu jeszcze jest dobre. To weź sobie kawałek ciasta, trzeba zjeść, póki się nie zepsuło. Chociaż torty całkiem długo sobie y, mogą postać. Mamy w ogóle zimę. Pierwszy dzień zimy to jest chyba, czy drugi? Pierwszy dzień zimy, więc niedługo będą święta też. Być może spędzimy je właśnie w Strangerville, bo tam są jakieś takie bardziej przyzwoite warunki.
które pozwolą nam spędzić te święta tak jak wypada, a nie tylko, wiecie, dwa krzesła, reszta gdzieś tam poupychana po kątach. Myślę, że to może być dobry pomysł właśnie na to, żeby żeby wyjść gdzieś, chyba że u któregoś z sąsiadów może. Dawno nie byliśmy w sumie u sąsiadów, może wybierzemy się na wizytę. Myślę, że to też możemy właśnie spędzić niedzielę w ten sposób, do kogoś się wybierzemy. Może tam do nich? O, tak chyba zrobimy. Ale to jeszcze chwila, muszą najpierw tutaj zrobić swoje obowiązki domowe wszyscy. Co ci tu znowu nie pasuje? Bolesne obowiązki, sprzątanie bez przyłącza. No tak to wygląda. Posprzątaj proszę jeszcze ten popiół, który został. Dariusz może pobawić się z Jackiem. Pogłaszcz. Pobaw się. Tu już pranie powoli się kończy, więc zaraz e, skończy, wywiesi, pójdzie skorzystać i wtedy pójdziemy do sąsiadów. Zobaczymy, co u nich słychać, jak tam im życie mija, bo jednak gdzieś te znajomości trochę zaniedbałam, przyznaję. Ale mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj trochę je nadrobić. O, jakieś dzieciaki już tutaj nam dorosły, już tu jakieś emo grzywy. Nie, poczekaj chwilę. Bardziej na lata osiemdziesiąte możemy zacząć. Chyba tak mi się coś kojarzy. Ale tutaj też faktycznie simy trochę zaczęły sobie działać na własną rękę. Ale spoko, spoko, to taka mieszanka różnych, różnych simów, tak jest. Zapukamy sobie do drzwi i zobaczymy, e, z kim będziemy mogli sobie trochę pogadać. Dariusz, a w ogóle a propos, e, jak najbardziej ponawiam prośbę, jeśli ktoś ma ochotę stworzyć żonkę, e, hashtag dla Elis w galerii, bądź może mi ją wysłać, na przykład e, możemy się dogadać na Instagramie, czy może wysłać na maila. E, Dajcie znać, jak wam będzie wygodnie, czy tam z modami, czy nie, to wtedy mody trzeba mi też wysłać. E, Dlatego najlepiej wtedy wysłać mi je na maila, bądź udostępnić na przykład um, dysk Google. Wiecie, taki folder, nie? Na dysku Google, to wtedy ja będę mogła sobie go pobrać i będę mogła wrzucić waszego sima, waszą simkę do rozgrywki. Zapukamy do drzwi. Kasia, możesz powitać Macieja Serducho, przyjazne powitanie. A chciałabym, żebyś też poznała może tego Pawła. Przyjazne powitanie. Ja sobie ich ogarnę tutaj wszystkich w trakcie, że tak powiem, ponagraniowym. <laughs> Tak, żeby, żeby byli tutaj też nasi sąsiedzi, jacyś nastolatkowie. O, tutaj też coś jeszcze jest. Aleksander Serducho, młody dorosły. O, taki trochę podejrzliwy wygląda na takiego. Co tu mamy? Ciepława kąpiel. Ciepława to jeszcze nie jest tak źle. Mm, też zabawne powitanie, możemy z nimi się przywitać. Ależ tutaj simów jest dużo wszędzie. Małgorzata Wagner, przyjazne powitanie też. Tylu simów tu jest, dramat, jak oni tu się tu mieszczą. No mieszczą się, tu byli bliźniaki jakieś właśnie, bo tu jeszcze są kołyski, oni nie mogą się na pewno dostać teraz <laughs> do tego pomieszczenia. Ale no mają pecha, mają pecha, nie? No ale tutaj jest za to E, wesoło na pewno, dużo ludzi, dużo się dzieje, każdy ma jakąś tam swoją chatkę, jakieś swoje miejsce, żeby mógł e, żyć. Na pewno nie jest im też prosto. Myślę, że nasze simy mają lepsze warunki o tyle, że każdy ma gdzieś e, też swoje miejsce. Chociaż nie, no jak patrzę, to wcale nie mają lepszych warunków, nie? My to mamy zagracone wszystko strasznie. E, Darek, a ty chciałbyś sobie poznać kogoś też? O, może też Gośkę. Zabawne powitanie. Może Paweł, może to będzie twoje jakieś, twój kolega. Oni są wszyscy smutni, chyba mieli jakąś śmierć w rodzinie, podejrzewam. Tak myślę, przyjazne powitanie. Ale nie kupiliśmy żadnych, nie przynieśliśmy właściwie żadnych, żadnego jedzonka, żadnego poczęstunku. Bardzo brzydko z naszej strony. Uprzejme powitanie, proszę. Tobie nie jest zimno? W ogóle ty jesteś taki gorący chłopok? Ej. Taki gorący chłopok jesteś. Wszyscy są smutni. Faktycznie musiał ktoś tutaj umrzeć. O, witaj, witaj. Kasia też tu poznaj przyjazne powitanie z nastolatkami jakimiś, bo to jednak ci was powinni interesować, a nie stare dziady. E, tutaj jest Janice. Janice, ty też możesz kogoś sobie jeszcze poznać. O, Łucję proszę, wesołe powitanie, e, przyjazne powitanie, żebyście też mieli sąsiadów. Kto jest tutaj czyim rodzicem, bo nie wiem. Serducho Wagner. Kto jest kim? Kto jest synem kogo? A my może jakieś ognisko tutaj ciekawe, czy nie? Chyba nie. Nie ma tutaj ogniska na tej działce. Niemożliwe. Mamy ognisko już, mamy. Mamy tylko pięć miejsc, bo więcej raczej tutaj się chyba nie zmieści. Zaprosimy zatem do ogniska ludzi różnych, wszystkich właściwie, których możemy. Was, was już nie możemy. To ich olać, dajemy nas. E, tak. Usiądziemy sobie trochę przy ognisku z sąsiadami i porozmawiamy, co u nich słychać, jak życie, czy czegoś od nas może nie potrzebują. No bo jednak nie widać, żeby mieli jakiekolwiek plony zimowe. Kurek też raczej nie widać, żeby tutaj mieli. No to tak sobie chyba średnio radzą, mam wrażenie. I opowiemy historię grupie, na przykład o Złotym Skarbie. Powiedzmy, że to jest taka historia mm, z Ameryki, ze Stanów, tam gdzie ona dorastała, tam gdzie ona mieszkała przez większość życia i teraz chciałaby właśnie taką historię im opowiedzieć. Nie wygląda, jakby tę historię mówiła, ale jednak słuchają tej opowieści, to znaczy, że chyba jednak coś tam opowiada, ale za dużo nie mówi. Jest to milcząca opowieść. <laughs> Za dużo się raczej z niej nie dowiedzieli, a chyba jednak jest. E, piecz sobie może hot doga.
Tak, popieczcie sobie coś. A no tak, Dariusz boi się ognia. Super. A ja go do ogniska zaprosiłam. Ja też mam łeb, widzę. Dorzucimy kłody i też będziemy jeszcze piec. O, wszystkim się podobała historia. No super, Janice, jak widać masz e, gawędziarskie zacięcie. Proszę sobie tak, piec hot dogi. A ty, mój drogi, nie wiem, co ty możesz porobić, bo tutaj się boisz cokolwiek robić. Ale nie jesteś zestresowany, żeby bać się ognia. Jednak przyjemne ognisko. To przyjemne czy nieprzyjemne? Jedzcie sobie tak, pianki, ogrzewajcie się. Yy, pogadajcie z sąsiadami, tak może? Dziś wieczorem chcemy się dostać na, na se- Okej, no pewnie, że wychodzą. Przyjęła zaproszenie, teraz musi jednak jakoś dostać się na miejsce. Możesz poprosić o pozwolenie albo sprawić się z nadzieją, że nikt jej nie złapie. Mhm. Myślę, że może zapytać się rodzicom. Poproś o pozwolenie na udział w wydarzeniu. Zapytaj się ojca, powinien jej pozwolić. No jak nie, jak nie, to będziemy się wymykać. Nie! O ty dziadzie pieruński, ty no kurna. Wiesz co, to ty już tutaj e, kończysz swoją imprezę i udaj się na film dla dorosłych. Wymknij się, może ci się uda. Tego jeszcze nie robiłam. O, o dobra, to idę do domu w takim razie. Nara, nara. <laughs> Zmykam stąd. A Darek zostaje w... Zostaje tutaj. Idzie i idzie. Ona zanim dojdzie to sto lat, słuchajcie. Chyba że mamy... O, no wędruje gdzieś, wędruje. No ewidentnie poszła w stronę domu. Ale poszła sobie, poszła. Okej, miejmy nadzieję, że rodzice nie wrócą wcześniej niż ona. Przez co nie będzie miała żadnych problemów i ujdzie jej to wszystko na sucho. Ale myślę, że jednak oni woleliby już wrócić do domu, bo zaczynają odczuwać zmęczenie. Tak, i Darek jest głodny. Darek jednak musi się najeść, bo nie chce, żeby simy mi zmarły. Ja wiem, że ostatnio dużo ludzi ma problemy właśnie z tym. I wolałabym uniknąć tego, żeby znowu zmarł mi sim, tak jak wtedy Janice. No to żeśmy wrócili do domu. Witamy. Oj, Dariuszu, ty jesteś głodny, naprawdę musisz coś przekąsić. Mamy jeszcze tort, który o dziwo się nie zepsuł, wytrzymały, skubany jest. E, dasz, Janusz może pielęgnować ogród, a Katarzyna jest cały czas poza domem. Udaj się na film dla dorosłych. Mm, Janice, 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 chodź te kury. Rozrzuć karmę, bo ja nie wiem, czy one wszystkie pojadły, więc warto im porozrzucać. Mamy... Tu jest tylko jedna kura? I też tylko dwie kury nam zostały? Ej! Już wszystkie poumierały, jak nas nie by... O nie, teraz jest pojemność kurnika dwa na osiem.
Ha! Pozdychały nam kury. No pięknie. Dwie kury. Mamy koguta? Nie mamy koguta. Musimy kupić koguta. Ale kupimy sobie małego kogucika, bo jest tańszy. Umieść kurczaki. Tu wszystkie niech będą, a ten na razie niech będzie pusty. Tak jest. E, jajka rozbierzemy sobie następnego dnia, tak żeby móc jeszcze pojechać sobie e, sprzedać te jajeczka, tak żeby... Te jaj... Boże, jak brzydko to brzmi, te jajeczka. Tak żebyśmy mogli te jajka sobie sprzedać i jakoś podreperować nasz budżet. E, co mamy u nas w tym? No tak, no tutaj nic nie ma, bo żeśmy stracili, prawda? E, to, co mieliśmy, te plony, ale nie, młody coś ma. Świetnie, to damy... W takim razie młody będzie mógł się zająć po szkole sprzedażą plonów, trochę odciążyć matkę i ojca trzeba, bo oni ciągle na najwyższych obrotach, a dzieciaki mieli trochę pofolgowane. Więc należy też zadbać o to, żeby nauczyły się roboty, ha, ha, ha. Potem mamy dzieci, żeby robiły w polu, nie? E, śpij, proszę. Młoda jest cały czas poza domem. Proszę się położyć już do spania, bo jutro do szkoły. Ojciec musiałby się chyba wykąpać. O, naprawimy kibel. I pójdziemy się... Tak, chłodny prysznic. Chciałam powiedzieć, pójdziemy się wykąpać, ale weźmiemy szybki, chłodny prysznic, żeby nie marnować ciepłej wody, bo jednak ten jeden kolektor chyba, to się tak nazywa, jest jakby nie do użytku. Zaraz wraca Katarzyna. Kasiu. I co? Gdzie jesteś? Już powinnaś być teraz. O. Jest. I jak tam? Zawsze zaglądaj za drzwi. Katarzyna ma nadzieję, że nigdy... Oczywiście mam otwarte okno, wszystko słychać. Że nigdy nie znajdzie się w filmie grozy, lecz na wszelki wypadek przygotowała się na tę okoliczność lepiej niż te durne nastolatki. Masz rację. Chodź, najedz się i do spanka. A ja myślę, że będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Chyba wyjdzie krótszy, sądząc po tym, ile mam nagrane i pewnie połowę jeszcze z tego wytnę, więc będzie taki trochę krótszy. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!